Halo, halo, tutaj chory Mikalo. Znaczy mam katar, w sensie do, dostałem katar takiego. Po prostu moja się tak lekko przeziębiłem i po prostu mam taki katar teraz i w ogóle. No ale spróbujemy nagrać. <laughs> A dzisiaj mamy aktualizację, która weszła wczoraj. Ej, są tu naprawdę najcudowniejsze klocki, jakie widziałem. Naprawdę, one są naprawdę sztos. Więc zobaczycie, zobaczycie. O hej, kamloksiara. Dobra, zostawcie łapkę w górę, kliknijcie subskrybuj dla chorego Mikalo. Życzę mi zdrówka, w sensie no mam katar tylko, ale no dobra, no jestem chory, co nie? <laughs> Dobra, więc y, odpalmy sobie tutaj koło fortuny na sam początek. Czy, czy, czy mi się wydobą bilety, bo mam tylko trzynaście biletów, tylko trzynaście biletów, to jest jakiś żart. I pięć biletów dostałem i dwieście, no naprawdę to jest wielka liczba. Ale jeszcze raz, ja chcę bilety, proszę, dajcie mi dużo biletów, proszę, proszę. O, piętnaście biletów, no i to jest dobre, to jest naprawdę dobre, o to mi chodziło. Mam trzydzieści trzy, um, i w ogóle, i w ogóle, i w ogóle. Więc przejdźmy sobie do wiadomości, przeczytamy sobie wiadomość od moderatorów. Um, w ogóle już są jakieś tam parkoury z tymi klockami. Um, dobra, czekajcie. Jezu, nie mogę, no ten karton jakiś wykończony jest, no ja nie wierzę. Mamy tutaj wiadomość od pani Pandora, ożyw swój świat. Masz ochotę na coś niesamowitego? Właśnie dodałam do sklepu nowy klocek Migotek. Ma trzy różne szybkości i migocze w dowolnym kolorze. Ciemnym i jasnym. Już widzę te cudowne wzory, pakiety, parkiety i neony zrobione z tego klocka. Pokażę sobie pomysły. Taką wygląda naprawdę są najcudowniejszym klockiem, jaki może być. E, na skinach to nie działa. A jeszcze mamy tutaj jakiś tam pod, podsunął nam pomysł na kolekcję i wygraj V I P. E, to jest dla V I P-ów. No więc spoko, będziecie zrobić. O, Jezu, niech będzie pączek, weźcie, róbcie pączki, okej, na ten konkurs. Ja chcę mieć kurs, żeby jeździć na pączku, chociaż no nie wiem w sumie, jak będę mieli zrobić, ale fajnie by to było z pączkiem, to będzie naprawdę bardzo superowe. No i dobra, więc zobaczcie sobie i uwaga, to jest naprawdę dziwne, to kosztuje też sześć tysięcy. To jest nie dla V I P-ów, naprawdę ja nie wiem, co jest, co się stało z moderatorami, czy w końcu znormalnieli, czy w końcu są mili, ja nie wiem, to, jak jest możliwe, że ten klocek jest bez V I P-ów, bez V I P-a, naprawdę jestem w szoku. I kosztuje naprawdę nie aż tak drogo, sześć tysięcy, no jak na, jak na ten klocek, to naprawdę jest bardzo tanio. E, ma różne szybkości, jeden raz, e, dwa razy oraz cztery i po sześć tysięcy każdy. My sobie kupimy, naprawdę te klocki to jest po prostu moje życie, naprawdę ja kocham te klocki, ja muszę być tego parku, muszę. Ściany z tego będą tak cudowne. O, ja nie wierzę, naprawdę, już, już wam pokazuję, co to jest za klocek. Pusty, mały, I weźmy sobie te wszystkie klocki. Jeden raz, jeszcze drugi raz, dwa razy. No i damy sobie na przykład w kolorze czerwonym, no bo czerwony czemu by nie, no w sumie, w czerwonym kolorze. E, damy sobie białą, em, białe, białe tego, no białą podłogę, żeby to było bardzo dobrze widoczne. No i patrzcie, no i dajemy sobie na przykład jeden raz migotek, tak, no tak raz, raz, co jedną sekundę, na dwie sekundy to tak dosyć szybciej i cztery to naprawdę bardzo szybko. Naprawdę to wygląda super, w sensie to mamy co jedno, to mamy co dwie. Co dwie jest naprawdę najlepsze, a co cztery jest tak szybciutka, naprawdę aż o, oczy bolą, szczerze. E, I zobaczcie sobie, jakbyśmy sobie dali teraz ścianę taką, że czwóreczek, to patrzcie, jak to wygląda, jak to wygląda, naprawdę, no takie zarąbiste parkury robić z tego. Przecież to jest tak, patrzcie, jakie to jest cudowne, naprawdę, to wygląda tak fajnie. W ogóle cały klocek jest skonstruowany naprawdę bardzo śliczne, bardzo ładne takie kolory ma, takie, mm, takie niezbyt takie żywe, tylko takie bardziej takie matowe, czy jakby to powiedzieć, naprawdę to się ładnie komponuje, naprawdę parkury, na przykład czarny, czekajcie, o Jezus, czarnym, a czarny jak migocze? No czarny tak średnio, a biały, a biały, a biały, a biały, a biały? O, patrz, jakie to wygląda cudownie, naprawdę, to tak super migocze, naprawdę mi się to tak świetnie podoba, ale troszkę bolą oczy od tego, ale i tak jest naprawdę super. Pa, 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 robimy, robimy jumpy, patrzcie. Du, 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 du. Ej, jakby, ej, ej, no, Modzi, musi prowadzić takie coś, żeby były takie mapy, na przykład yy, do bit, gdzie nam na przykład budować, to byłoby takie super, żeby nam tak stać klocki, ej! Ej, to nie jest głupi pomysł, ej, patrzcie! Ej, no, nie, odkry nie odkryłem tego nigdy, ale po prostu można tak stać klocki na przykład, na przykład takie ściany. Ło, ej, naprawdę to fajnie wygląda, fa. Ło, budujemy się, pyk i pyk i pyk i pyk. Na przykład bitwy takie i po prostu stawiać klocki, naprawdę bardzo fajne. Eee, można zrobić tego też tęczę, więc zrobię sobie tęczę z czwóreczek. E, żółte, zielone, niebieskie oraz różowe. O takie. To ja łączymy czwóreczka, czwórę, żółty, zielony, niebieski, różowy, chyba jeszcze fioletowy, ale trudno. E, I patrzcie, jak to wygląda naprawdę fajniutko. Wow, to jest cudowne, to jest, to, to jest cudowne. Kto się ze mną nie zgadza, to ja nie wiem. To jest naprawdę cudowny klocek. Napiszcie, jak go oceniacie, naprawdę dla mnie to naprawdę jest najlepszy klocek, bo jest on bez V I P-ów, jest on niezbyt drogi, a do tego jest naprawdę czadowy. Nie wiem, czy są lagi na parkurach z tego, musimy zobaczyć i się przekonać. Tu mamy parkour od Kuby i tu mamy właśnie te wszystkie klocki. Tutaj właśnie one migają e, i troszeczkę chyba lagi robią, na skinach tego nie widać. E, migotek cztery, ale to taki Zwyczajny. E, czy są jakieś reakcje na ten klocek, czy, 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 czy nic? Nic, więc zobaczymy. Uwaga. E, czy laguje? Oj, oj, no właśnie tak, te, właśnie tego się spodziewałem, bo jak był właśnie odcinek z aktualizacji, to tam właśnie zobaczyliśmy już ten klocek. No i właśnie obawiałem się tego, że mogą być lagi właśnie. I są lagi, w sensie, moim zdaniem są lagi, jak się tak zmienia klocek, no bo jakby tak dużo klocków się zmienia jednocześnie, no to po prostu wiecie, no gra, gra się przeciąża, tak? Ale naprawdę wygląda to świetnie, w sensie jakby takie, jakby taki parkour zmieniający sam kolor, w sensie, e, co byłoby fajne, jakby był taki klocek, e, gdzie by tak zmieniać kolor, na przykład że czerwony, żółty, zielony, niebieski, jakby tak robił, to byłoby spoko, ale na pewno byłyby większe lagi, bo to zmienia swój kolor, tak naprawdę e, cały klocek jest skonstruowany na tym, że po prostu e, ma, ma normalny kolor, a potem robi troszkę te ciemniejszą, ciemniejszą barwę, no i po prostu migocze i o to chodzi, i to jest jakby taka podmiana, no i tak, to jest taka animacja, naprawdę to wygląda ładnie, w sensie ma swój urok, tak, ma swój urok. Jakby na przykład dało się podmieniać klocka, na przykład z czerwonego, żeby był żółty. I to byłoby naprawdę super, tylko nie wiem, jakby to mieli zrobić. Ale naprawdę, w sensie ten klocek jest taki idealny, idealny do parkurów. Też naprawdę bardzo fajny, jeżeli chodzi o światło, na przykład to jest taki lamp. Jezus Maria, ludzie! Czy wy pomyśleliście o tym, że można zrobić z tego takie cudowne yy, lampki świąteczne do na przykład choinki, że to jest jakiś hit? Oj, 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 oj. Przecież to jest cudo. W ogóle czy trójkąty też się świecą? Chyba trójkąty się też świecą raczej. No jeżeli, jeżeli to, to no, raczej tam to też się świeci. W ogóle o co chodzi? Aha, samy konik, no spoko. <laughs> Oby Mikalo, no tak, to ja. Stawcie łapkę w górę dla, dla chorego Mikalo, znaczy dla takiego przeziębionego, bo po prostu ten katar to jest jakiś hit, to sorry. A, <laughs> ale naprawdę parkour wygląda, znaczy klocek wygląda naprawdę bardzo ładnie. Taki, taki troszeczkę jakby taka teksturka jakby wełny z Minecrafta, w sensie, nie do końca, ale jakby taki tekstur pack w grach naprawdę podobne, ja wam powiem, bardzo podobne. Nie, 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 tego nie przejdę, to jest naprawdę za ciężkie. To jest za ciężkie do przejścia. O, o tak, o tak, o tak, o tak. O mój Boże, jeszcze te, jeszcze te tło, to jest po prostu tak cudo. No to się bardzo wolno zmienia, no ale w sumie też ma ten swój urok. E, czekam, czekam, ja bym chciał zrobić sam ten czy parkour z tego klocka, ale pewnie za niedługo ktoś to zrobi. Na pewno, znaczy to musi zająć troszeczkę czasu, no bo problema tego wszystkiego troszeczkę zajmie. Ale ja jestem pewny, kto zrobi Rainbow Parkour. Jeżeli ktoś zrobi Rainbow Parkour taki fajny, to po prostu ja wylecę z kapci, ja wam mówię kompletnie. Jeżeli ktoś to zrobi dobrze, to po prostu wylecę z kapci. Więc możecie robić e, parkoury e, tęczowe.
Yy, takie mm, tęczowe parkury. Nazwać je właśnie yy, tęczowe migotki, tęczowe migotki, tęczowe migotki. Jeżeli ktoś z was robi tęczowe, no to może nagram kiedyś, albo po prostu będę przechodził, bo to naprawdę może być naprawdę cudownie, jakby taka tęcza, jakby siedem kolorów. Nie chodzi mi o to, żeby były etapy, że czerwony, żółty, a żeby siedem kolorów było razem połączonych, razem. Nie chodzi mi o jakie etapy, że tam mam czerwony, potem mam żółty, nie, nie o to mi chodzi, tylko po prostu, żeby na przykład ten klocek był z e, siedmiu kolorów. W sensie, no dobra, raz, dwa, trzy, cztery, no tutaj się z pięciu by się zrobiło. No ale no taki wiecie, o co chodzi. Bo to by być naprawdę bardzo ładnie. Patrzcie, jak to wygląda ładnie. No, różowy i biały wygląda cudownie. A jakby taką tęczę właśnie zrobić, to naprawdę to będzie wyglądać niesamowicie. Patrzcie, najbardziej satysfakcjonujący rzeczy na B S P to będzie ten migotek, jak wam to mówię. E, ogólnie kamyczek, skaczę sobie kamyczek po migotku. Co się odwaliło? <laughs> Nie wiem. E, I znowu jestem na początku mapy. Dobra, nie, nie, ja się poddaję, ja się poddaję. To jest za ciężkie. I w ogóle patrzcie, jest mniejsza grawitacja, już ktoś zrobił. I patrzcie, jak to wygląda. E, idziemy sobie tutaj. E, musimy przeskoczyć tutaj, tutaj, tutaj i tutaj. I patrz, uwaga. <laughs> Jezu, dlaczego ja zginąłem? Dobra, jeszcze raz. Uwaga i patrzcie, tak to wygląda, tak to się prezentuje. Taki mamy takie e, fioletowe światło, mamy tutaj takie piórko z grawitacją i taki troszkę podobny e, początek do startu. I uwaga, odpala nam się na pięć sekund i patrzcie, możemy tak lewitować. No i pot-, potem się to wyłącza. To jest jakby takie potki w Minecrafcie, co nie? I idziemy sobie do góry, pyk, pyk, pyk i pyk, pyk, pyk. I na końcu mamy jakieś takie efekty takie piórkowe, one są bardzo słabo widoczne. No i tak na tym polega cały ten skoczek. Naprawdę ja polecam. Ja na tej mapie pokażę wam skróta, jak to zrobić, bo tą mapę da się przejść w bardzo szybkim czasie. Wystarczy, że szybko tutaj pójdziecie tutaj, szybko pójdziecie tutaj, e, tutaj. No chyba że jesteście taki, tacy ułomni jak ja w tym momencie, no to może, no to może wam się nie udać i się wkurzycie jak ja właśnie. I po prostu lecicie tak, lecicie tak. Raz, dwa, trzy i robicie tak i robicie tak. No i wtedy możecie tutaj skoczyć i tam jest właśnie meta. No i tak możecie przejść w parkour nawet w dwadzieścia pięć sekund. Teraz troszeczkę mi się tego nie, nie udało i przeszedłem dwadzieścia siedem, ale da się na pewno dwadzieścia pięć sekund przejść tą mapę. Więc dziękuję wam za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało. Chory Mikalo pozdrawia, elo.